Witam Was serdecznie. Ja jestem BartG, a tutaj ze mną towarzysze podróży Mytuitam, kanał Karolina Adrian. Dzisiaj znajdujemy się na terenie chyba dawnej jednostki wojskowej, można powiedzieć, bo jest tu pewien schron do odkrycia. Mam nadzieję, że się uda. A tu to, co możecie zaobserwować, to jest miejsce, w którym najprawdopodobniej znajdowała się, e, znaczy dipol anteny, e, która była po prostu chowana, kładziona właściwie w takim oto leju, żeby nie była widoczna. Jak widzicie, pogoda piękna, cudna, my idziemy zwiedzać, prawda?
Idziemy.
Tak jest.
Jedziemy. Zobaczcie, jeszcze jest tutaj uszczelka w ogóle się ostała na tych drzwiach, które już są mocno...
Ale dziwne, nie są bezszczelne te.
Znaczy... Sanitariaty, nic ciekawego, ale zobaczyć trzeba. A nie, przepraszam, to nie są takie zwykłe sanitariaty, to jest strefa dekontaminacyjna. Wiecie? To jest strefa dekontaminacji. Tutaj, jak ktoś przyszedł skażony, to tędy wchodził, miał tam umywalnię i się dekontaminował. I tędy wychodził już zdekontaminowany.
Ja się dekontaminuję.
Tak. Zdecydowanie.
Kafeleczka.
Pięk... O, tak, zdobienie jeszcze. Super. Działa zdobienie?
A to
Tu zobaczcie, bo to był schron łączności. I tu właśnie szły i jeszcze idą kable.
Tak, ja się z wami przywitam.
To nawet widać, ile żyłowe są.
A my jesteśmy razem z Bartem z kanału Rwana Opowieść, zaraz powiem dlaczego ja się przywitam z wami Bart, o, tam za mną Bart.
O, też jestem.
I znajdujemy się w obiekcie.
Tak, tutaj mamy szatnię. A, tu powinno być dużo pozostałości.
Ale to widać, że to jest radzieckie typowo.
Nawet nie wiem, kto to budował, bo to może być, że to wszystko było dla Rosjan. Nie wiem. Jest mało informacji. Tu zauważcie sami, jak wejdziecie do tego pomieszczenia, że tu jest troszkę wygłuszone. Tutaj te cegły też miały stanowić to wygłuszenie. Wydaje mi się, że zaraz tu będzie lepszy trochę pokój, jeżeli o to idzie.
Mnóstwo żółw pod wodą, słuchajcie.
A tu jest wyjście ewakuacyjne. Tak?
Wyjście jest faktycznie.
Tak.
I też techniczne widzę, bo kable jakieś szły pewnie bokiem.
Tu powinno być pomieszczenie właśnie, które ja pamiętam z innego schronu bliźniaczego, które tutaj chyba stały wszystkie jakieś ustrojstwa łączności, ale tu jest wybrzuszona podłoga. Tu jest akurat słabe wytłumienie. Ja byłem w innym schronie, gdzie tutaj był taki specjalny materiał i było to bardzo dobrze wytłumione. Podejrzewam, że wszystkie są na podobnych zasadach. A zobaczcie, tu mamy jeszcze pozostałość. Jakiś silnik. O tym miejscu za dużo informacji nie ma, ale z tego, co kiedyś zaobserwowałem, powinno być dosyć dużo wyposażenia. Tu jeszcze mamy też właśnie, nie wiem czy dobrze nazwę, pompy wentylacyjne. I tutaj różnego rodzaju chyba izolatory. Zobaczymy, czy został silnik diesla, bo powinien być, bo ten schron tak był też zasilany silnikiem diesla. Tu niestety wentylatorownia jest w opłakanym stanie. Miałem okazję być w miejscu, gdzie było troszkę więcej tego sprzętu. I tu też jakiś chyba panel był, który też został niestety rozkradziony. No powiem wam, że chyba coś złego się tutaj musiało wydarzyć, bo wydawało mi się, że ten schron o jest w dużo lepszym stanie, a niestety nie jest. Ale teraz zrobiłem hałas. Porozkradane wszystko. No, ja mam wrażenie, Karola, że tutaj wpadli na szaber mocno. I to całkiem niedawno, bo nie przypominam sobie na filmach, żeby to tak źle aż wyglądało. No ale jak widzicie, To jest smutne, że tyle lat przetrwało i komuś nagle to przeszkadza. Tu mamy zbiornik na wodę. Tu jest też możliwość zaopatrzenia schronów w wodę pitną. Tylko teraz wam nie powiem, czy tutaj tędy, czy tędy. A tu na pewno mamy ten zbiornik wielki. Jak byłem kiedyś w innym miejscu, to stały dwa takie zbiorniczki. Zerknijmy tu. No, potłuczone butelki. Tu jest rozdzielnia, z tego co pamiętam, prądu, ale tu nic nie ma. No, jestem troszkę w szoku. Ajajajajaj. Tu również. Byłem w takim jednym schronie, który miał prąd. To dopiero było wrażenie, jak to wszystko tak pracowało. Tu powinien stać, stać silnik diesla. Jak widzicie, nie stoi. Za to stała się tabela okresowa czynności obsługowych. O, to jest fajne. Tutaj znajdowała się amunicja. Ponieważ są bardzo e, grube drzwi stalowe, ryglowane od zewnątrz. I tu właśnie była składowana na zakręcie. A tu nie mam pojęcia, powiem szczerze, co to może być. A tutaj wydaje mi się, że powinniśmy się zbliżać do kolejnego wejścia, wyjścia. Widzicie, jakby przygotowane. O, czekajcie. Ale jaja. My tu i tam też znaleźli to, co ja znalazłem, tą gazetę. Nie znalazłem tylko daty.
Kolejne, nie?
Tak, tam jeszcze wyżej też będą do góry nogami, co prawda. Ale no, wiecie, te takie nazwy jak R N F, C D U, choć nie, to to dzisiaj funkcjonuje, ale no, tam jest coś z Leninem.
Luftwaffe ćwiczy na Sardynii?
No właśnie, no. Fajnie to brzmi, bardzo fajnie. <laughs>
No nie, gdzie?
Nie, nie, nie.
No nie.
Ale, bo ten schron nie jest z czasów drugiej wojny światowej.
Ale gazety mogą być.
Nie.
Z czasów zimnej wojny.
Zimnej wojny. Z zimnej wojny to tak, ale nie drugiej. Karola znalazła datę. Który przypomni?
sześćdziesiąty trzeci.
tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci.
dwudziestego trzeciego kwietnia. Żołnierz Wolności, Gazeta Codzienna Wojska Polskiego.
Niezłe jaja, powiem szczerze. A tutaj jeszcze Adrian też coś znalazł. Ja tutaj przeszedłem.
Jaka skrzyneczka, wiesz co, myślałem, że to może być po amunicji, bo tak wygląda, ale to jest chyba po prostu osłona na jakieś zapory rury. To spójrz, tutaj tynk, z tynku odpada, więc tak, a tu nawet widzę kawałek wyżej, zobacz teraz.
Aha, czy jakaś techniczna taka. No to tu było.
To tu było, no. A tak na początek mi się rzuciła taka skrzynka amunicyjna.
O. A tu jeszcze idą, słuchajcie, te kable. Są kable właśnie komunikacyjne.
Aha. Drzwi.
I coś kiedyś tu było napisane.
No tu mamy gazetę.
Co jeszcze mamy? Który?
Eee, gdzie jest data? Gdzieś u góry powinna być, nie?
No powinna. Eee, numer jest, jejku, a daty nie ma.
Ale kurs eu euro już był.
I Orban jest, no to też już w miarę taka bardziej nowoczesna. A z tyłu? Może coś z...
dwa tysiące jedenasty, dwudziestego siódmego maja to jest.
O, jest. O, zobaczcie. Karola szuka dat i znalazła przed chwilą na tablicy znamionowej, czy na czym?
Tak.
Tak.
Odgromnik zaworowy.
Z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. No.
Połamać, jest wódka. Ale twoja.
Samouwielbienie. Tak wygląda samouwielbienie. <laughs>
<laughs> Tak.
Zobaczcie ciekawostkę M R U, jak jest, i tam są te wszystkie rury, to one nie są zardzewiałe, nie? A tutaj, kurde, to stoi dużo krócej i jedna wielka rdza po prostu.
Tak, tylko że tam są chyba ceramiczne, nie? To nie są...
Hej, inne może, ale mówię, jaka technologia była, jaką Niemcy wydali pieniążki, wydali duże, żeby to jednak się nie niszczyło.
No nie.
O, to jeszcze też jest fajne.
Więc według nich wojna miała trwać do lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych.
Słuchajcie, my będziemy się żegnać powoli. Jak widzicie, ja nic nie widzę. <laughs> Karola i Adrian też. Bardzo wam dziękuję. Karola jest tutaj za mną, jest?
Tu jestem.
Tak? Adrian jest tutaj za mną.
Tutaj?
Bardzo im dziękuję za to, że byli ze mną. Niestety stan tego schronu jest totalnie inny niż się spodziewałem, za co troszkę przepraszam, bo to ja wybieram. Ale widocznie ktoś tu się po prostu włamał niedawno i zrobił, co zrobił.
Tak. Wybebeszył wszystko. Jak wam się film podobał, koniecznie dzwoneczek, subskrybujka, łapka w górę. Yy, u nas też, no my tu i tam.
Tak, my tu i tam też.
<laughs>
No, bo wyświetlenia z czasem fajnie mieć więcej niż pięćdziesiąt, rozumiecie, nie? Dobra, trzymajcie się, do następnego razu.
Cześć.
Cześć, hej.